A moim gościem w studiu Onet Europa w specjalnym wydaniu naszego programu ze studia w Parlamencie Europejskim w Strasburgu jest Janusz Wojciechowski, polski komisarz do spraw rolnictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie komisarzu, no ja już dawno, a jestem tutaj 15 lat w Brukseli jako korespondent przy Unii Europejskiej, nie widziałam tylu polskich polityków zaangażowanych w sprawy rolnictwa, którzy biegają tu po korytarzach Parlamentu Europejskiego, organizują konferencje prasowe, PSL, Platforma, nawet Michał Kołodziejczak przyjechał do Strasburga. Czy to oznacza, że czy to oznacza dobre czy złe informacje, jeśli chodzi o embargo na ukraińskie zboże?
Pani redaktor, dobrze, że jest takie zainteresowanie, szkoda, że tak późno. Bo wtedy, kiedy wielkim wysiłkiem polskiego rządu, który koordynował pracę 5 krajów członkowskich, ale także moim wysiłkiem jako komisarza do spraw rolnictwa i komisarza z Polski, kiedy najpierw walczyliśmy o wprowadzenie tego zakazu importu ziarna z Ukrainy skutecznie, bo ten zakaz został wprowadzony od 2 maja. Potem walczyliśmy o przedłużenie tego zakazu też skutecznie, bo zakaz został przedłużony od 5 czerwca na dalszy okres do 15 września. Szkoda, że nie było posłów z polskiej opozycji na kluczowej moim zdaniem w tej sprawie debacie, która się odbyła w Komisji do Spraw Rolnictwa 31 sierpnia, bo tam się kształtuje ta główna polityczna opinia, co powinno być zrobione w sprawach rolniczych. W tej debacie byli tylko posłowie Prawa i Sprawiedliwości, występował poseł Kuźmiuk, poseł Jurgiel. Nie było nikogo z polskiej opozycji, opozycji, która tu w Parlamencie Europejskim ma przecież większość, reprezentuje większość polityczną Parlamentu Europejskiego. Może dziś już mielibyśmy pozytywną decyzję, gdyby było silniejsze wsparcie w czasie tej debaty. Szkoda, że takiego zainteresowania nie było wtedy, kiedy się te decyzje rzeczywiście rodzą.
Oni podkreślali, ja wielokrotnie zapraszałam eurodeputowanych Platformy Obywatelskiej i PSL-u do programu, tak jak zapraszamy eurodeputowanych Prawa i Sprawiedliwości, ale polscy eurodeputowani opozycji, rozmawiając tu ze mną w studio, no, mówili, że pan, mówiąc o tym embargu, o sposobach rozwiązania tej sytuacji, czyli dopłatach do tranzytu, nie reprezentuje stanowiska Komisji Europejskiej, że to jest pana prywatna propozycja i w związku z tym jej szanse na akceptację nie są wielkie i również w związku z tym nie angażowali się w dyskusję na ten temat.
Pani redaktor, bez moich wysiłków, jeszcze raz to mówię, nie byłoby wprowadzenia embarga od 2 maja, nie byłoby przedłużenia, nie byłoby 4 kolejnych transz pomocy z rezerwy kryzysowej dla Polski. W czasie tego wojennego kryzysu Polska otrzymała największą pomoc kryzysową w sumie około 130 milionów euro. I nie byłoby 10 kolejnych decyzji o zgodzie na pomoc publiczną dla polskich rolników, a to już jest kwota ponad 15 miliardów złotych. Więc jeżeli ktoś tutaj się Próbuje stawiać zarzuty o brak aktywności czy brak skuteczności, no to po prostu myli się z faktami, to znaczy fakty całkowicie temu przeczą. Dotychczasowe działania były bardzo skuteczne i bardzo efektywne. Dzisiaj rzeczywiście potrzebne jest poparcie, żeby to, co dobrze zadziałało, bo ten zakaz importowy bardzo dobrze zadziałał. Ja to przedstawiałem wielokrotnie w Parlamencie Europejskim, że ten zakaz jest skuteczny, dlatego że on nie tylko ustabilizował rynek w tych 5 krajach, w tym w Polsce, ale również zwiększył się eksport z Ukrainy. To jest właśnie szczególnie ważne, że w czasie, kiedy nie było zakazu, Ukraina tymi korytarzami solidarnościowymi, czyli przez granicę i przez terytorium tych 5 państw, eksportowała średnio miesięcznie 2 900 000 ton ziarna, a po wprowadzeniu tego zakazu tą samą drogą eksportuje 3 200 000 ton.
To dlaczego Kijów nie chce embarga, skoro mu się opłacało?
Nie rozumiem tego i powiem szczerze, nie rozumiem stanowiska Ukrainy, bo powrót do destabilizacji tego handlu będzie bardzo niekorzystny dla Ukrainy. Tłumaczymy to Ukrainie, bo przecież cały czas odbywają się spotkania w ramach tak zwanej platformy koordynacyjnej i ten argument jest przedstawiany. Nie wiem, jakie względy decydują, że Ukraina jakby nie dostrzega tego, chociaż to są dane, te liczby 2 900 000 przed zakazem i 3 200 000 ton miesięcznie po wprowadzeniu zakazu. No to są dane z samej Ukrainy pochodzące, więc Ukraińcy wiedzą, jaki jest wpływ tego embarga, że oni nawet poprawiła się dla nich sytuacja również.
A może nawet jeśli udało się wyeksportować tymi korytarzami solidarnościowymi więcej zboża dzięki tym nowym mechanizmom, no to mimo wszystko ten tranzyt, ten eksport po prostu jest dużo droższy, więc ten ostateczny rachunek dla Ukraińców jest dużo gorszy niż gdyby sprzedawali swoje zboże w Polsce, w Rumunii.
Pani redaktor, ten handel przygraniczny był handlem spekulacyjnym. On się legalnym, ale spekulacyjnym, to znaczy on bazował na dużej różnicy cen. Tanie zboże było na Ukrainie, bo Ukraina miała ogromne zapasy, których z powodu wojny nie była w stanie wyeksportować. Przez długi czas była blokada Morza Czarnego, portów ukraińskich na Morzu Czarnym. Ta blokada teraz znowu wróciła, więc przez to była presja, niskie ceny i spekulacyjny handel. On był niekorzystny i dla Polski, i dla pozostałych krajów, ale niekorzystny dla samej Ukrainy. Eksport tranzytem to jest eksport na naturalne ukraińskie rynki i on jest lepszy dla samej Ukrainy. Zdecydowanie lepszy. Więc myślę, że tutaj...
Pod warunkiem, że będą dopłaty do tego tranzytu, tak?
A no właśnie, to jest propozycja, którą ja kilkakrotnie już przedstawiałem w różnych gremiach Komisji Europejskiej i w Parlamencie Europejskim i w Radzie, że Powinniśmy wprowadzić jakiś system dopłat do tranzytu, po to, żeby się opłacał tranzyt nie tylko przez Rumunię, on teraz głównie idzie przez Rumunię, ale żeby się opłacał tranzyt przez Polskę, na przykład do portów bałtyckich, do...
No właśnie, bo Michał Kołodziejczak mówił w Parlamencie Europejskim, że rząd nic nie zrobił, żeby pomóc w rozbudowaniu tych portów zbożowych w Polsce, że to już dawno powinno być zrobione.
Pani redaktor, polskie porty są w stanie obsłużyć ten eksport. To nie jest kwestia niezdolności, niewydolności portów, to jest kwestia nieopłacalności tego eksportu. Przez Polskę jest wykonywany tranzyt, ale głównie do Niemiec, na Litwę i na Łotwę, troszeczkę do Holandii. To nie jest kwestia portów, bo ten eksport musi stać się opłacalny. To znaczy, krótko mówiąc, muszą być fundusze, które zrekompensują ten większy dystans. Po prostu przez Polskę nie jest po drodze. Wystarczy spojrzeć na mapę, że eksport do Egiptu czy do Indonezji z Ukrainy, to najkrótsza droga nie prowadzi przez Polskę. To jest dodatkowy dystans i dodatkowy koszt, dodatkowa logistyka. I to powinno być sfinansowane. Tu jeszcze póki co nie ma decyzji Komisji Europejskiej, chociaż Komisja Europejska oddała do dyspozycji duże środki na inwestycje związane z logistyką, głównie w Rumunii, bo Rumunia jest w tej chwili rzeczywiście tym największym korytarzem transportowym, ale Polska może być też w zdecydowanie większym stopniu.
Co to oznacza, że mając tak jasne, faktograficzne elementy, jakie pan przedstawia Komisji Europejskiej, mówiąc, że się nie opłaca, że są lepsze drogi, że Ukraińcy skorzystali na tym mechanizmie, mimo wszystko Ursula von der Leyen słucha Zełenskiego i to opinia Ukrainy jest dla niej ważniejsza niż opinia 5 państw członkowskich.
No zobaczymy.
To o czym to świadczy?
Pani redaktor, to, co mówiłem na komisji, jest brane pod uwagę. Bardzo ważne będzie, jak ta debata w Parlamencie Europejskim, wcześniejsze debaty odbiją się na tym stanowisku w czasie obrad Platformy i wtedy można się spodziewać decyzji co do dalszego przedłużenia tego zakazu, który, jak podkreślam, jest...
A decyzja będzie polityczna, czy będzie oparta o fakty, które pan przedstawia?
Pani redaktor, no ja robię wszystko, żeby była oparta o fakty. Oczywiście tego typu decyzje zawsze mają polityczne konsekwencje i tego nie unikniemy. Natomiast tutaj jest twardy rachunek ekonomiczny. Stabilizacja rynku w krajach członkowskich, zwłaszcza w tych pięciu, utrzymanie czy nawet zwiększenie możliwości eksportowych Ukrainy i uniknięcie chaosu, który niewątpliwie nastąpiłby, gdyby te środki nie zostały przedłużone. No bo wiemy, słyszymy deklaracje ze strony państw członkowskich, niektórych, w tym Polski, że wprowadzone zostaną jednostronne środki blokujące ten import. Można się spodziewać jakichś też ruchów ze strony na przykład organizacji rolniczych, które będą blokować granice, to już mieliśmy w przeszłości. Więc lepiej byłoby tego uniknąć, tego chaosu i No, ja nie tracę nadziei, że to też strona ukraińska rozsądnie do tego podejdzie wreszcie i opowie się również sama za przedłużeniem tego, co dobrze działa.
Mnie zastanawia ta mobilizacja właśnie naszych polityków, pana eurodeputowanych, polityków, którzy przyjeżdżają tutaj z Polski do Brukseli, do Strasburga, która, jak się okazuje, przynosi efekty. I zastanawia mnie to, czy nie trzeba było zrobić tego wcześniej? Przecież tyle niekorzystnych dla rolnictwa decyzji zapadło w Unii Europejskiej w ciągu ostatnich lat. Przepisy o odbudowie przyrody, nakaz ograniczenia nawozów o połowę już do 2030 roku. Mnóstwo tych przepisów dotyczących zazieleniania bardzo negatywnie odbije się na rolnictwie. Może gdybyście wtedy te kilka lat czy kilka miesięcy nawet temu, gdy takie decyzje zapadały w Brukseli, byli tak aktywni jak teraz, gdy trwa kampania wyborcza w Polsce, to te przepisy, które będą trudne do wdrożenia dla unijnych rolników, też udałoby się złagodzić czy zmienić.
Pani redaktor, wszystkie decyzje, które zapadały dotyczące rolnictwa, miały poparcie największej grupy politycznej Europejskiej Partii Ludowej, w której zasiadają europosłowie polskiej opozycji. Ja czasem spotykam się z takim zarzutem, że jakieś decyzje moje budzą kontrowersje. Nie było ani jednej inicjatywy mojej, za którą ja odpowiadam jako komisarz do spraw rolnictwa, bo już na przykład nie pestycydy, bo to nie jest moja inicjatywa. Ja byłem i jestem przeciwko takiej automatycznej redukcji niesprawiedliwej wobec państw członkowskich. Czy kwestia dyrektywy tak zwanej emisyjnej, która radykalnie redukuje hodowlę. Byłem przeciwny temu i oficjalnie prezentowałem.
No ale pan jest komisarz, nie mógł, no i pana głos się nie liczył jako komisarza.
Liczył się oczywiście, no ale wie pani, no, nie wystarczy mieć rację, trzeba mieć jeszcze większość. To tak to działa.
A czy to wynika z tego, że pan reprezentuje rząd Prawa i Sprawiedliwości?
Komisja Europejska też. Nie, pani redaktor, w sprawach, które ja prowadziłem, osiągnąłem wszystko, co chciałem osiągnąć. Reforma wspólnej polityki rolnej bardzo dobra, bez tych skrajnych, bez skrajności. Ja przypomnę tylko, że za reformą wspólnej polityki rolnej, za to wszystko, co ja odpowiadam, za plany strategiczne, za też fundusze na rolnictwo, za budżet wspólnej polityki rolnej, wszystko to było popierane przez główne partie polityczne, w tym Europejską Partię Ludową. Przeciwko były tylko partie skrajnej lewicy, przeciwko reformie wspólnej polityki rolnej. Więc mogę to uważać za sukces, że udało się uzyskać tak zdecydowaną większość dla tej reformy. Ci dzisiaj krytykują tę reformę ci, którzy za nią głosowali. Polski plan strategiczny, było tyle było straszenia, że rolnicy nie będą zdolni, nie wystąpią o dopłaty, bo to jest za trudne.
Prawie wszyscy wystąpili, 1 240 000, czyli praktycznie wszystkie gospodarstwa w Polsce. Były obawy, że ekoschematy nie będą możliwe do wykorzystania dla rolników. Ponad 400 tysięcy gospodarstw o to wystąpiło i problemem jest tylko, że jest jakby za dużo chętnych, a za mało funduszy. Teraz został wprowadzony, no nie ukrywam, z mojej inspiracji taki program, żeby małe gospodarstwa do 5 hektarów, ja bardzo inspirowałem polski rząd, żeby to zrobił i się cieszę, że rząd to zrobił, żeby miały uproszczony system ryczałtowy, po prostu już bez ekoschematów, bez całej biurokracji. I to zostało zrobione. Też były obawy, że rolnicy nie przystąpią do tego. Prawie 200 tysięcy gospodarstw do tego systemu przystąpiło. Więc to są sukcesy, panie redaktor. To są naprawdę dużo, dużo dobrych rzeczy udało się zrobić dla polskiego rolnictwa. Ta sprawa...
A może za dużo dla polskiego, a za mało dla unijnego? Ostatnie pytanie, bo takie zarzuty też się pojawiają, że jednak za bardzo jest pan zaangażowany w polską politykę, a jako unijny komisarz powinien dbać o interesy 27.
Panie redaktor, Ja nie słyszę, ja słyszę bardzo dobre opinie o moich działaniach, na przykład we Włoszech. Włochy mają bardzo podobne rolnictwo do polskiego, 11 hektarów średnia wielkość gospodarstw. I na przykład ta polityka popierania mniejszych gospodarstw, popierania też krótka droga do stołu, krótki, krótki łańcuch dostaw. No, we Włoszech żadnych protestów przeciwko tej polityce nie było. Zresztą odwiedzam praktycznie już zdecydowaną większość krajów członkowskich i rolnicy dobrze oceniają wspólną politykę rolną. Te znane powszechnie protesty rolnicze, na przykład w Holandii, one nie dotyczyły decyzji unijnych, nie dotyczyły moich decyzji. One dotyczyły decyzji podejmowanych na szczeblu krajowym, pewnych redukcji na przykład hodowli. To nie było absolutnie wymuszane przez Komisję Europejską. Czasem słyszę zarzut, że jakieś projekty przedstawiam, które miałyby ograniczyć produkcję rolniczą. Absolutnie nie ma takich projektów. Nie ma projektów na przykład ograniczających hodowlę z mojej strony. Wręcz przeciwnie, na przykład polscy hodowcy dostaną prawie 4 miliardy euro w najbliższych 5 latach na wsparcie hodowli, na to po to, żeby hodowlę nie tylko utrzymać, ale rozwijać. Dobrostan zwierząt jest, uważam, ogromnym sukcesem Polski. To, że 1 700 000, 1 700 000 000 euro będzie przeznaczone na pomoc dla rolników, którzy dobrowolnie wprowadzą podwyższone standardy dobrostanu zwierząt. Czy to nie jest piękna sprawa? Polska będzie liderem. Polska już jest liderem w Europie, jeśli chodzi o wspieranie dobrostanu zwierząt. Znakomita marka promocyjna polskiej żywności.
Polska nie będzie musiała przedłużać zakazu na ukraińskie zboże? Ursula von der Leyen przyzna panu rację?
Mam nadzieję, że tak się stanie. To jest ważne też, czego ostatecznie chce tych 5 krajów. Znamy dokładnie stanowisko Polski, ale potrzebne jest też jasne stanowisko pozostałych państw objętych tą sytuacją. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. A moim i Państwa gościem w studio w Parlamencie Europejskim był Janusz Wojciechowski, polski komisarz do spraw rolnictwa.
Dziękuję. Dziękuję.